Tylko bez wygłupów. Nastawiam zegarek, macie 15 minut. W co się ubieramy? Pięcioraczki wszystko robią razem. Lubimy nosić takie same ciuchy, ale mama nie zawsze nam pozwala. A tata zabrania chodzić na obcasach. Nawet zęby myjemy, and myjemy razem, a potem Daisyan maluje rzęsy szminką. Wcale nie. Bierzesz błyszczyk do ręki i udajesz, że to robisz. Ściemniasz. Dzień Najtrudniejsze w domowym nauczaniu jest to, że mamy za mały metraż. Każdy pokój staje się salą lekcyjną, bo na dole uczy się siedmioro, a na górze mam czternaścioro dzieci. Siedmioro na dole, siedmioro na piętrze. Gdy tracisz rachubę, robi się problem. Włączcie komputery. DS uh, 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 uh. i Dior za rok zaczynają szkołę. Przed nami domowa zerówka. W okularach lepiej się uczysz? Eric jest świetnym przyjacielem i bardzo wczuł się w rolę nauczyciela. DS go uwielbia. Znajdź literę Z. Super. Co dalej? 9. Dior to największy łobuz. Gdy w domu zapada podejrzana cisza, wszyscy zaczynają go szukać, bo nie wiadomo, co wywinie. Podstaw miskę. Najmłodsze trojaczki, Dawson i Diaren i Diver, mają dwa latka i są wygadane. Idź na górę. Biegają po całym domu. Trzy diablice tasmańskie. Nie mów tak o moich córkach. Przepraszam.